W tym niewielkim miasteczku mieszka kotek Krakers, jego starszy brat Budyń i ich siostrzyczka Pianka. Mieszka tu też mnóstwo innych kotków. Oto Krakers, Pianka i Budyń, Kot-O-Ciaki.
Słodkie kotki!
A ja najbardziej!
Miau, wow!
Noc w lesie. Pewnego dnia rodzice obudzili kotki wczesnym rankiem.
Pora wstawać, koteczki!
Dziś jedziemy do parku krajobrazowego, gdzie wszyscy spędzimy noc.
Na biwak? Naprawdę?
Będziemy spać w namiocie?
I gotować na ognisku?
Ale super! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
W parku wolno biwakować tylko w wyznaczonych miejscach.
O, tu nie ma już nic wolnego. Jedźmy nieco dalej. O, tu chyba też jest pełno.
Po krążeniu wokół parku przez ponad godzinę tatuś nadal nie znalazł wolnego miejsca.
Kiedy w końcu dojedziemy? Jestem zmęczony.
Ja też i bardzo głodny jestem.
Mnie się chce pić.
Cierpliwości, kotki. Pojedziemy jeszcze kawałek dalej i na pewno znajdziemy idealne miejsce.
Ale szybko nas mijają drzewa.
O, drzewa się zatrzymały. Utknęliśmy tu już na zawsze.
Bez paniki, kotki. Zaraz wszystko będzie dobrze. O!
Rusz się!
Hurra!
Pójdę poszukać drewna na ognisko, a wy pomóżcie tacie rozłożyć namiot.
O, chyba zapomniałem wziąć śledzi do namiotu. To one trzymają namiot na miejscu.
Jeśli nie rozłożymy namiotu, będziemy spać na zimnej, twardej ziemi. A jak zacznie padać?
Przecież możemy spać w aucie.
Będzie nam ciasno.
Tak, ale to nas przynajmniej chroni przed strasznymi leśnymi stworami.
Okropnie dużo tu komarów. Nie, nie chcę spędzać nocy w lesie.
Ja też nie!
Tatusiu, idź po mamusię, wracamy do domu.
Właśnie, w domu nie ma komarów.
Ani strasznych leśnych stworów.
Spokojnie, kotki. Jesteśmy w parku krajobrazowym. Tu nie ma żadnych leśnych stworów.
Straszny leśny stwór!
<laughs> Kotki, strasznym leśnym stworem jest mamusia. <laughs>
Naprawdę bardzo śmieszne. Zbierałam gałęzie na nasze ognisko. Wcale nie było łatwo, ale szukałam, aż znalazłam.
I mamusia właśnie rozwiązała nasz problem z namiotem.
Mam świetny pomysł. Razem postawimy nasz namiot i spędzimy w nim super noc w lesie.
Niebawem kotki zapomniały o wszystkich lękach i miło spędziły czas na rodzinnym biwaku.
Kotki, czas już spać.
Dobranoc, mamusiu.
Dobranoc, kotki. Przesuńcie się trochę.
A tu są komary!
I głodne leśne stwory.
I są naprawdę ogromne.
Dobrze, że wziąłem ze sobą spray na straszne leśne potwory.
Ale super! Miau, wow, miau, wow, miau, wow, miau, wow!
Gdy tylko kotki przestały się wszystkiego bać, przeżyły wspaniały czas na łonie natury. Wersja polska na zlecenie Nickelodeon Polska, Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Karolina Sowińska. Dźwięki montaż Paweł Siwiec i Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Romuald Cieślak. Nadzór merytoryczny Aleksandra Dobrowolska. Wystąpili Adam Pluciński, Artur Pontek, Małgorzata Szymańska, Maciej Kosmala, Aleksander Mikołajczak, Izabela Bukowska i inni.